Siema, tu Kotek na tablecie, pogramy sobie dzisiaj w Crash Cats, czy jak to mówicie. To jest fajna gra, zachęcam. Mam już 4 rodzaje kotków i 0 ryb, bo na jednego wydałam i nie tylko na jednego, na dwa w sumie. Ale popatrzcie, jakie słodkie to. A, pies! No, i widzicie. To takie śmieszne. Czy będę... Dobra. Nie narzekam. ITP. Dobra. Jesteśmy z kotkiem. I se. Rozwalamy wszystko wokoło. Nawet psy można sobie. O, widzicie? Taki na przykład. O kurde. Wiecie wy co się zabiłam. Zobaczmy. Jakie słodkie. Nie no, ja po prostu to uwielbiam. Możecie to sobie zainstalować. Albo se, jakby było fajniej, to kostkę byśmy sobie włączyli. To sobie wyłączę za chwilę. MSP to tam, wiecie, ja wolę raczej to. Ale MSP też będzie. Szkoda, że nie nazywam się na MSP Kotek. Miałem też inne konto. O, ryba, kurde. No, ale ktoś mnie schackował. No, pokazać wam. Widzicie, jakie fajne. Dobra. Jesteśmy z takim fioletowym grubawym. Śmieszne. Możecie mi, wiecie, no. Nic tam. Na MSP to tam. Nie mam co robić. Możecie mi podawać na komach różne rzeczy, które mogę robić. Jeżeli mnie znajdziecie. Na MSP. No i widzicie. Jezus. No. A właśnie, wracając tam, to... O kurde. Nie było zdjęcia. Widzicie, jakie śmieszne. Na głowie coś mam takiego. Tam kaczka była.
Czasami gram w to, kiedy mi się nudzi, a teraz będzie z tym odcinek. Kurde. Czasem są takie przepaście. A tu słodziaki takie biegną. I człowieków przewalają. Sora, ludzi. Sora za pomylenie. No, słyszycie go? Chyba jakieś efekty dźwiękowe dodali, bo ich nie było. Czekajcie, ile ja już nagrywam? Czekajcie. No, dobra. Rozwalaj wszystko, mój kociulku. Jakie śmieszne. Dobra. Myślę, że już to koniec, ale chodźmy już ostatni raz. Na do widzenia człowiekowi go zabiłam chyba. Trochę już się to denerwujące robi. O, widzicie pożar? A, boli mnie. Zaraz mnie to zabije. Lecę. No. Przeżyłem. Jedziesz. No kurde, kocie. No. No to pa. Tylko zobaczymy zdjęcie. No to pa.